Miejsce wyjątkowe, bo nowe zupełnie i, i duża inwestycja powiatu namysłowskiego, robiąca niezwykłe wrażenie. I tym większa radość, że udało nam się wesprzeć tę inwestycję, bo po tym jak została, jak zespół szkół został wybudowany, okazało się, że z wyposażeniem jest trochę krucho, dlatego że mimo wcześniejszych zapowiedzi Ministerstwa Edukacji w poprzednich, w poprzednim czasie nie wywiązało się z, z obietnic, ale udało nam się wyasygnować kwotę trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych z samorządu województwa opolskiego, tak aby wesprzeć starostwo, wesprzeć powiat namysłowski, a tak naprawdę wesprzeć tych wszystkich, którzy będą korzystali z tej pięknej szkoły. To ważna placówka, bo każda placówka edukacyjna jest ważna. Natomiast ta, to jest zespół szkół specjalnych, więc specjalne potrzeby uczniów, specjalne też potrzeby, jeśli chodzi o infrastrukturę, w związku z czym no, rzadko się zdarza, że w naszym regionie powstają zupełnie nowe szkoły i tym bardziej duża radość, wielkie święto. Akurat w tym samym tygodniu, w którym mieliśmy święto edukacji narodowej, w związku z czym tym, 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 tym bardziej cieszy, że możemy w ten sposób świętować właśnie to ważne dla nas święto, dla, dla, chyba dla całego regionu, dla każdego z nas święto ludzi, którzy są związani ze oświatą, z edukacją, właśnie w taki sposób, otwierając piękną, nowoczesną placówkę, która będzie służyła osobom, które mają bardzo specjalne potrzeby.
Dzisiaj mamy taki dzień, który jest spełnieniem marzeń nas wszystkich, nauczycieli, rodziców, uczniów przede wszystkim, bo to z myślą o nich ta inwestycja powstała. Pierwszego września mogliśmy rozpocząć rok szkolny w nowym, przystosowanym do potrzeb dzieci z niepełnosprawnościami budynku. No jest to spełnienie, a nawet więcej naszych, naszych marzeń. Budynek bez żadnych barier architektonicznych, w każdym detalu dostosowany do potrzeb dzieci. No i dzisiaj w dniu uroczystego otwarcia cieszymy się wszyscy bardzo.
Dziś z dumą możemy powiedzieć, że jest to przestrzeń dla młodzieży, dla dzieci i dla rodziców, gdzie mogą czuć się pewni, że nasi, nasze dzieciaczki zostaną zaopiekowane. Z tej okazji chciałabym bardzo podziękować serdecznie za to, że, za to, że ta inwestycja powstała, za, za inicjatywę byłemu zarządowi powiatu namysłowskiemu, radnym gminie Namysłów, która przekazała działkę na inwestycje, marszałkowi Szymonowi Ogłazie, który przekazał dofinansowanie na doposażenie, doposażenie sal, które będziemy mieli teraz okazję zobaczyć. Oczywiście też naczelnikom Wydziału Starostwa, pracownikom, pani Maria Adamczyk od zamówień publicznych, pracownikom Wydziału Finansowego, Wydziału Dróg, Wydziału Oświaty i Edukacji oraz Wydziału Promocji.
E, Bardzo Wam serdecznie e, dziękuję za to, bo to była ciężka praca, bo inwestycja była wieloetapowa i dużo pracy wiem, że w to włożyliście. Więc chylę czoła za tą piękną inwestycję.
Mam olbrzymią satysfakcję z tego, że jesteśmy w szkole specjalnej, nowo wybudowanej. Ta satysfakcja jest na wielu poziomach, ale też takim, że zrobiliśmy to wspólnie jako samorządy. Wizja starostwa, pieniądze rządowe, ale tak naprawdę działka, która przyszła z gminy, żeby tą inwestycję zrealizować. No i wspólny cel, który nas łączył, bo dzieci pochodzą oczywiście i z naszej gminy, z całego powiatu, no i mają warunki, które rzeczywiście wykraczają poza to, co jest na co dzień w naszych szkołach i poza nasze wyobrażenia. Mam nadzieję, że będziemy do tego poziomu i do tego standardu dążyli wszyscy wspólnie. Życzę im to, tego, żeby oni czu, poczuli się tutaj u siebie, bo to pewnie chwilkę jeszcze potrwa, ale jak już się poczują, to wszyscy będą się tutaj wspaniale, wspaniale rozwijać, nie tylko nauczyciele, ale też uczniowie, no i dyrekcja, która będzie musiała tym zarządzać.
Przede wszystkim pytam nauczycieli, uczniów, jak od początku września, bo już tutaj trochę są, czują się w tym nowym miejscu i myślę, że to jest ta największa satysfakcja dla całego środowiska, dla wszystkich uczniów, podopiecznych, rodziców na pewno i wszystkich pracowników tej szkoły, że jest tak inną, zaskakującą, pozytywnie zaskakującą przestrzenią i na pewno miejscem, w którym zdecydowanie lepiej będzie się pracować i opiekować. I myślę, że to jest bardzo dobre dla wszystkich, że takie nowe budynki w województwie powstają, bo to wyposażenie i to miejsce jest rzeczywiście bardzo specjalnym miejscem dla tych wszystkich, którzy potrzebują specjalnej edukacji.